Jaką glebą jesteś? Zostań do końca, bo Bóg ma dla ciebie słowo. Dzisiaj w kościele czytamy Ewangelię Marka, 4 rozdział od 1 do 20 wersetu. Teraz możesz zrobić sobie screena lub zatrzymać to wideo i za chwilę przechodzimy do rozważania. To jest dla mnie niesamowite, jak Bóg prowadzi te rozważania, bo pamiętam, że jakieś 2 dni temu między innymi wspomniałam o tej przypowieści, nie wiedząc, że za 2 dni będę ją rozważać. Dzisiaj tematem rozważania jest, jaką glebą jesteś? I pod koniec też odpowiem na takie pytanie, jak stać się żyzną glebą, jeżeli okazuje się, że nie jesteś tą żyzną glebą. I dzisiaj czytamy, myślę, znaną przypowieść o siewcy i mamy tam 4 rodzaje gleby, 4 rodzaje różnych podłóż i są to symbole różnych grup ludzi. I to, co myślę, że warto na początku podkreślić, to to, że ziarnem jest Słowo Boże i to ziarno pada na różne gleby, czyli można powiedzieć, że każda z tych grup słucha Słowa Bożego, że to Słowo dociera do każdej z tych gleb. I pierwszy rodzaj takiego podłoża to jest droga. I ci, którzy są na drodze, tak jak mówi Słowo Boże, gdy usłyszą je, zaraz przychodzi szatan i porywa słowo w nich zasiane. I droga to jest symbol ludzi, którzy wierzą w kłamstwa szatana bardziej niż w Słowo Boże. Gdy Bóg mówi i szatan, to wybierają słuchanie szatana i dają sobie wykraść to słowo. I co jest powodem tego, że dają sobie wykraść to słowo? Powodem jest niewłaściwy obraz Boga, który noszą w swoim sercu. I spowodowane jest to zranieniami, urazami, cierpieniem, brakiem przebaczenia. I plon nie jest w stanie dojrzeć u takiej osoby właśnie głównie z tego powodu, bo nie jest ona gotowa, by usłyszeć to Słowo Boże. Jeżeli chce być żyzną glebą, to na początku powinna po prostu popracować nad właściwym obrazem Boga. A jak może to zmienić? Więc może pomóc Ci w tym przede wszystkim słuchanie świadectw innych ludzi oraz różnego rodzaju konferencji. Ta grupa ludzi to nie tylko ludzie, którzy w ogóle nie chodzą do kościoła, ale mogą być to też osoby, które chodzą do kościoła, ponieważ one słyszą to słowo, więc mają styczność ze słowem, tylko nie przyjmują go do swojego serca i dają sobie po prostu wykraść to szatanowi. I druga grupa ludzi to jest zasiew na gruncie skalistym. I Jezus mówi, że to są ci, którzy usłyszą słowo natychmiast, przyjmują je z radością, lecz nie mają w sobie korzenia i są niestali. I potem, gdy nastanie ucisk lub prześladowanie z powodu słowa, zaraz się załamują. Więc tą skałą są ludzie, którzy przyjmują słowo, I przyjmują je z radością, tak jak jest napisane. To są ludzie już nawróceni, którzy już doświadczyli pierwszego spotkania z Bogiem i mają już ten właściwy obraz Boga i chcą nawet się dzielić tym świadectwem i mówić o Bogu, ale to, czego im brakuje, by wydać owoce, wydać ten plon, to jest zakorzenienie w Chrystusie. Ich problemem jest taki brak dyscypliny duchowej. Oni są nietrwali, nie czytają Słowa Bożego regularnie lub czynią to po prostu, no jeżeli czytają, to już czytają sporadycznie. Opierają się jeszcze bardziej na sobie niż na Chrystusie. I gdy przychodzą już pierwsze jakieś próby, uciski, prześladowania z powodu słowa, zaraz się załamują z powodu właśnie braku tego korzenia, tej niestałości, braku tej dyscypliny. Te wszystkie próby, te prześladowania mogą być naprawdę trudne, ale Bóg nigdy nie pozwala na więcej, niż bylibyśmy w stanie unieść. I właśnie te próby, to one kształtują właśnie najbardziej nasz charakter. One nas przygotowują na to, co Bóg ma dla nas więcej. I być może ten sezon, który chcesz pominąć, on może się właśnie okazać bardzo potrzebny, by ten plon stał się dojrzały. Trzecia grupa to są ci, którzy są zasiani między ciernie. I Jezus mówi o nich tak. To ci, którzy wprawdzie słuchają słowa, lecz troski tego świata, ułuda bogactwa i inne żądze wciskają się i zagłuszają słowo tak, że pozostaje bezowocne. Więc gleba z cierniami to jest symbol takich ludzi, którzy są już w Kościele, mają właściwy obraz Boga, mają też dyscyplinę duchową i przeszli już pierwsze próby i nie zrezygnowali z tej drogi zbawienia, wydawania plonu, czytają też Słowo Boże i przyjmują je i nawet ten plon już zaczyna kiełkować, on zaczyna już wyrastać. Jednak nie są w stanie wydać plonu z powodu tych cierni. I czym są te ciernie? Jezus tłumaczy, że są to troski tego świata, ułuda bogactwa, żądze, które właśnie zagłuszają to słowo i ostatecznie, mimo że one zaczęły już kiełkować, to te ciernie je zagłuszają i nie wydają właśnie plonu, pozostają bezowocne, dlatego że ten człowiek nie powierzył jeszcze wszystkiego Bogu. Tego, czego zabrakło właśnie tutaj, to jest zawierzenia całego życia Chrystusowi, postawienia Boga na pierwszym miejscu. I właśnie różnego rodzaju te troski czy pragnienia światowe stały się bożkami i człowiek ten nie zawierzył wszystkiego Chrystusowi i z tego powodu nie wydaje właśnie pełnego plonu, a jedynie kiełkuje. I ostatni rodzaj to są ci, którzy są zasiani na żyzną ziemię. I Jezus mówi o nich. To są ci, którzy słuchają słowa, przyjmują je i wydają owoc 30-krotny, 60-krotny i 100-krotny. Symbolem tej żyznej gleby są ludzie, którzy nie tylko mają już właściwy obraz Boga, mają także dyscyplinę duchową, ale także są zawierzeni całkowicie Chrystusowi. I to właśnie sprawia, że wydają ten plon jedni 30-krotni, drugi 60-krotni, a trzeci 100-krotny. I według Według otrzymanej miary talentów. To są ludzie, którzy poradzili sobie ze zranieniami, z brakiem przebaczenia, mają także dobry obraz Boga, spotkali Go, nie poddali się podczas prób, oparli się na Chrystusie i na Jego Słowu oraz powierzyli wszystko Jezusowi. Wiedzą też, że nie muszą się o nic już troszczyć, bo mają dobrego Ojca, który troszczy się o całe ich życie, o ich finanse, o ich zdrowie, o ich pracę, o dach nad głową. To są osoby, które nie tylko słuchają Słowa Bożego, ale je wypełniają, żyją w woli Bożej i świadczy o tym ich życie. Więc to, czego potrzebujesz, by stać się tą żyzną glebą, to jest przede wszystkim właściwy obraz Boga, dyscyplina duchowa i całkowite zawierzenie się Chrystusowi. I myślę, że to, co jest ważne, to to, żeby stopniowo dochodzić do bycia tej żyznej gleby, czyli jeżeli nie masz właściwego obrazu, to skup się na razie na tej jednej rzeczy i potem stopniowo buduj dyscyplinę duchową. Gdy już będziesz miał właściwy obraz i zbudujesz tą dyscyplinę duchową, to dopiero wtedy oddaj się całkowicie Chrystusowi, ale rób kroczek po kroczku i coraz bardziej zbliżaj się do Niego, bo to jest proces. Jeżeli chcesz, to też możesz się podzielić w komentarzu, jakim rodzajem gleby jesteś. Kilka miesięcy temu też nagrałam takie rozważanie dotyczące tej samej przypowieści o siewcy i tytuł brzmiał Życie duchowe jest jak gra komputerowa. I też jeżeli chciałbyś zobaczyć może takiej interpretacji współczesnej, posłuchać, to też zachęcam Cię, żebyś wrócił do tego wideo. Jedna z najistotniejszych rzeczy, jaką należy pamiętać, to to, że ziarnem jest Słowo Boże, ale to Bóg jest siewcą i to On zasiewa to ziarno, więc tak naprawdę nie ma tutaj naszej żadnej zasługi, jeżeli chodzi o wzrost plonu. Bo gdyby siewca nie zasiał tego ziarna, to nie byłoby co zbierać, nie byłoby plonu. Należy o tym pamiętać na każdym etapie, bo zawsze można spaść. Dziękuję Ci za to, że oglądasz te rozważania do końca, a nagrywam je, ponieważ Bóg zaprosił mnie do tego podczas rekolekcji w milczeniu. Jeżeli chciałbyś rozważać ze mną codziennie Słowo Boże, to zaobserwuj ten profil. Do zobaczenia.